Sponsorem programu jest Orlen.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Żelowy atlas Grunt NKP nie pozostawia smug, zacieków ani wybłyszczeń.
Mnie to przekonuje.
Piątek, piąty dzień stycznia, za to czwarta finałowa stacja turnieju czterech skoczni. Jesteśmy w Bischofshofen nieopodal Salzburga. Ten bialutki ślad za nami to jest sukces. Sukces Komitetu Organizacyjnego w Bischofshofen, bo zarządzanie kryzysowe naprawdę na 5+ tutaj.
Tak, no były tam spore problemy, bo zerwały się te siatki utrzymujące śnieg. Na szczęście w trybie pilnym udało się te siatki ściągnąć z Klingenthal, no i ostatecznie mamy tutaj naśnieżoną skocznię przygotowaną do turnieju czterech skoczni, do tego finałowego przystanku i cieszymy się, że możemy tutaj być i rywalizować.
Tak, dziś dzień kwalifikacji, 16:30, wtedy ruszą te właśnie eliminacje, 14:15 oficjalny trening. Pogoda iście jesienna, ale to się niebawem zmieni. To może budzić pewne takie wątpliwości, czy ta pogoda będzie stabilna, ale jeżeli myślę o Bischofshofen, to tu zawsze było spokojnie, ta skocznia jest świetnie osłonięta. Spodziewamy się jednak deszczowego frontu, a to zawsze niesie pewne takie zmiany.
Tak, no dziś powinno być spokojnie, na razie tutaj naprawdę patrzę na dym, który się tu z pobliskich domków gdzieś unosi i jest bardzo, bardzo pionowy, więc podmuchów wiatru praktycznie nie ma żadnych. Ta temperatura też nie jest jakaś bardzo wysoka, troszkę powyżej zera, więc dziś powinny te treningi, kwalifikacje pójść sprawnie i w miarę sprawiedliwych warunkach. Jutro może być trochę turbulentnie, bo jak powiedziałeś, to idzie front, będzie najpierw deszcz, potem powoli ma przechodzić śnieg z deszczem. No, na pewno będzie nieprzyjemnie dla nas, dla kibiców czy dla zawodników, którzy będą po prostu mokrzy, ale jeśli chodzi o wiatr, to nie zapowiada się, żeby jakoś miało wiać. No, mamy nadzieję, że też ten finałowy konkurs dojdzie do skutku i będzie przeprowadzony zgodnie z planem.
Tak, bo sytuacja jest arcyciekawa. Andreas Wellinger czy Ryoyu Kobayashi, który lideruje tej turniejowej stawce. Turniejowi, który odbywa się w takich naprawdę wiosenno-jesiennych warunkach, ale tutaj nadciąga istny atak zimy. Tutaj w Bischofshofen za kilka dni będzie prawie minus 20 stopni, a może i właśnie tyle. Wy w Polsce już wiecie, jak to jest zimowo. My czekamy na ten atak tutaj. Turniej czterech skoczni zakończy się, tak jak Tadeusz powiedział, przy opadach deszczu, przy takim zielonym anturażu, ale potem polski turniej to wszystko spodziewamy się na prawdziwej zimy.
Tak, właśnie. Spodziewamy się, że ta zima będzie naprawdę taka jak trzeba, będzie biało, będzie chrupał śnieg pod nogami i przede wszystkim rywalizacja będzie na dobrze naśnieżonych skoczniach i z dobrze przygotowanym zeskokiem, bo to też jest bardzo ważne, żeby zawodnicy mieli jak wylądować, żeby lądowali stabilnie, bezpiecznie, bo nieraz widzieliśmy, że w wyniku właśnie tego, że ten zeskok był zbyt miękki albo zbyt oblodzony, bywały i kontuzje, no i lub chociażby poważne upadki.
Śmignął właśnie tutaj bus biało-czerwony z polską kadrą. Oni są już gotowi do tego, żeby tutaj poszaleć na skoczni imienia Paula Oserleitnera. 59 skoczków, 6 Polaków bez zmian w szeregach biało-czerwonych. I kto to wszystko wygra, Tadeusz? Mamy tutaj dwóch faworytów Austriaków, którzy chcą rozgrzać tę publiczność, która już dzisiaj się zgromadzi. Jan Hörl wygrał na Bergisel, przełamał tę pasę niepowodzeń Austriaków właśnie tam. On jest z tego klubu, z lokalnego klubu z Bischofshofen, no i Stefan Kraft, który pochodzi też z tego regionu. Klub co prawda inny, ale to tutaj w Bischofshofen rozpoczęła się jego wielka kariera. Który z tych dwóch?
Oj, to jest naprawdę trudne pytanie. Ja bym troszkę jednak postawił na Jana Hörla, który jest teraz na takiej fali wznoszącej. Ta jego forma jest coraz lepsza, więc ja wybieram Jana.
Dobrze, jest też lider Pucharu Świata Stefan Kraft. On także tego szwungu sobie jeszcze trochę ma, także będziemy obserwować. Transmisja w Eurosporcie, wyniki na skijumping.pl. Czekamy na rozstrzygnięcia piątkowe.